Witam, ładnie było, ale niestety już się skończyło. No i teraz nasuwa się pytanie, kiedy przycinać lawendę. No i lawendę już można przycinać praktycznie od momentu, kiedy tutaj przestaną się wokół niej kręcić zapylacze. Pszczoły, trzmiele i tak dalej. To zresztą widziane wcześniej na początku filmu, kiedy ta lawenda jeszcze dość obficie kwitła. Przestaną się kręcić z tego względu, że lawenda stanie się dla nich po prostu nieatrakcyjna. A to z prostego powodu, że te kwiatostany, kwiaty będą już przekwitnięte i te zapylacze nie mają czego tutaj szukać. A ja w swoim ogrodzie już od kilku ładnych lat stosuję jeszcze inną zasadę, mianowicie zasadę trzech ósemek, oczywiście a propos przycinania lawendy. Zasadę gdzieś znalazłem na, na anglojęzycznych stronach internetowych, właśnie gdzieś z poradami ogrodniczymi. Znalazłem, więc się dzielę. I co nam mówi ta zasada trzech ósemek? Mianowicie, aby przycinać lawendę ósmego dnia, ósmego miesiąca na osiem cali, czyli ósmego sierpnia na wysokość osiem cali. No niestety cywilizacja, jak widać, jeszcze na zachód nie dotarła, szczególnie do Stanów Zjednoczonych. Tam jeszcze używają jednostek imperialnych, stopy, mile, cale. Dobrze, że wszystko jeszcze na tip-topy nie przeliczają. No i co? osiem cali, nie kłopoczcie się, ja poszukam to yy, za Was. osiem cali to troszkę powyżej dwudziestu centymetrów, więc na tyle można właśnie tutaj tą lawendę sobie przycinać raz w roku, właśnie ósmego sierpnia. A więc można sobie zapamiętać, że osiem cali to troszkę powyżej dwudziestu centymetrów, albo wziąć miarkę, która ma oprócz właśnie centymetrów również zaznaczone na skali cale, tak jak ta tutaj, osiem cali, troszkę ponad dwadzieścia centymetrów, wszystko się zgadza. No więc czas na przycinanie. Ja sobie tylko tak mniej więcej złapię ten wymiar. No i również ważne jest to, aby ten wymiar mierzyć tutaj w środku rośliny, bo jednak tą lawendę zazwyczaj powinno się przycinać mniej więcej w kształcie takiego kopca, półokrągło, w ten sposób. No i ten wymiar, te osiem cali, trochę ponad dwadzieścia centymetrów właśnie mierzę sobie w środku.
Tak więc lawenda przycięta, pozostaje jeszcze jakaś kosmetyka, czyli na przykład pousuwanie tych takich uschniętych gałązek, które i tak by już nie odbiły, nic by tutaj z tego nie było. Tych bez listków, tych bez kwiatów. No i tak, co daje właśnie takie, można powiedzieć, że jednak dość wczesne przycinanie, a mianowicie to, że jeszcze do zimy ta lawenda powinna tutaj ładnie się zazielenić, powinna wypuścić dużo młodych właśnie odrostów, które gdzieś właśnie w przyszłym roku latem będą kwitły. No i takie przycinanie ja stosuję sobie tylko raz, właśnie ósmego sierpnia, na te wspomniane osiem cali, dwadzieścia trochę ponad centymetrów. A więc pamiętajcie, żeby ósmego sierpnia, jeśli macie lawendę w ogrodzie, przejść, przejść się, zobaczyć, czy jeszcze tutaj kręcą się zapylacze. Jeśli się już nie kręcą, to przyciąć sobie właśnie tą lawendę na te osiem cali, troszkę ponad, pamiętajcie, dwadzieścia centymetrów. A na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia i zapraszam wkrótce.